Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Robloxa i dzisiaj jesteśmy w trybie, którego nazwy zapomniałem i jest to tryb, e, który nie ma żadnego sensu, nie ma żadnego przekazu, żadnej, nie wiem, tutaj e, głębszych tutaj, nie wiem, e, fabuły czy czegokolwiek. Jest to tryb, gdzie mamy bardzo długą szyję e, i do tego możemy przyczepiać się językami. E, I to jest w sumie tyle z tego trybu. Mamy tu jakieś niby P V P, e, jakieś tunele tutaj i tutaj są w ogóle parówki leżą sobie i ktoś mnie złapał swoim językiem, więc muszę sobie zrestartować tutaj <laughs> charakter. Już na samym początku możecie zostawić łapkę w górę, zostawić komentarz, subskrypcję na kanale. E, byłoby mi naprawdę, naprawdę miło, jeśli byście to zrobili. Mm, tryb nie ma tutaj w ogóle jakichś, nie wiem, większych technologii, po prostu nasza szyja jest bardzo długa e, i nasza dłu-, e, nasza głowa jest gdzieś tam na szyi bardzo d-, też grubej, bo równo z, z twarzą jest nasza szyja, e, s-, przez to wygląda dosyć śmiesznie i nasza głowa po prostu lata, e, sobie dookoła naszego ciała. E, Mamy tu jakieś różne zabawki, na których chyba się możemy przyczepić językiem, tak, bo tutaj mamy e, sposób takiego bardziej poruszania się, to jest właśnie przyczepianie się językami, tak, tryb jest chory w ogóle e, i nie wiem o co, dlaczego twórca zrobił coś takiego i co, co ten tryb ma niby wnieść do naszego Robloxa, ale okej, tutaj już się pobawiliśmy, ja bym chciał tam skoczyć w ogóle do środka, bo chyba taki jest zamysł. E, ło, dobra, e, bawimy się, karuzela śmiechu dosłownie, ale tak szczerze to bym chciał wyjść stąd, ponieważ no, mm, tam jest jakieś zielone tło. Naprawdę ten tryb nie ma nic mądrego tutaj do przekazania. W, w komentarzach wstawię wam nazwę albo po prostu dam wam linka, żebyście też, też mogliście sobie tutaj pograć e, i pobawić so-, się, chociaż przynajmniej zobaczyć, e, jak ten tryb głupio wygląda e, tak na żywo, gdy będziecie sobie grali. A my co? Idziemy tutaj dalej zwiedzać. Nie wiem o, chodzi tu, o co chodzi tutaj, ale chyba możemy sobie tutaj robić ładne screenki, e, gdyż to jest zielone tło, tak? Więc jeśli się tutaj zatrzymiemy, a nasza głowa by się nie kręciła w kółko, no to możemy tutaj sobie zrobić ładne e, zdjęcie na zielonym tle i wstawić jakikolwiek e, się chce e, tło, więc dosyć spoko opcja. E, widzę, że ktoś tutaj ze mną cały czas lata, a nienawidzę, gdy ktoś po prostu jest uciążliwy, więc e, sorry, proszę pana, ale naprawdę nie lubię, gdy ktoś tak za mną biega e, i cały czas przeszkadza mi wręcz, bo przeszkadza mi tylko, bo mnie łapie językiem i, i, i nie daje mi nagrywać normalnie. Wow, tutaj mamy tą armatę i o, ta armata działa w sumie, e, nie, nie spodziewałem się. E, dobra, tutaj mamy jeszcze jakiś taki, e, jakąś taką beczkę, do której też możemy wskoczyć, ale ona się kręci w ogóle w pionie, e, więc to też jest dosyć ciekawe. E, wow, dobra, ale nasze, czemu nasza postać się nie kręci? A ja się na tym blokuję, ja chcę się, nie wiem, może muszę się złapać. O, od razu lepiej. I nasza szyja się chyba jeszcze bardziej rozciągnęła. E, polecam zostawić już w tym momencie łapkę w górę. E, byłoby mi naprawdę, naprawdę niezmiernie miło. Wow, dobra, stop, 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 stop. Ej, ja chcę stąd wyjść. Zatrzymcie tą karuzelę śmiechu.
E, proszę. Dobra, o, o, jest, dobra, daliśmy radę wyjść. Jest strefa P V P, o kurde. P V P na szyję? Niech będzie, ja się też zabawię w sumie. E, o, gościu zginął, spoko. E, taktyczne powiadomienia z Facebooka już wyciszone. E, pozdrawiam osobę, która do mnie pisze. E, a my co, dobra, o, mamy kogoś tutaj na P V... A, na P V P myślałem, że kogoś mamy, ale nie chce się jednak ze mną bić. E, wow, tam się ktoś chyba wystrzelił. Dobra, e, o, jest ktoś, jest ktoś, dobra, ktoś chce się bić. Ej, no serio, cały czas ktoś ode mnie ucieka i nie chce się ze mną tutaj bić. Dobra, e, charakter, restart. No w takim razie ja stąd z tej strefy P V P idę. Jeśli gościu się nie chce ze mną bawić, no to ej, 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 ja nie chcę tutaj już być. E, e, gdzie, jak, jak, jak ja mam stąd wyjść? Dobra, cyk. Może jeśli zrestartuję postać, to wyjdę stąd. E, dobra, cyk. No, halo! Chciałem się tam przyczepić, ale nie mogę. Ej, tu jest jakiś gościu. E, trzeba go zniszczyć po prostu. Bęk, może ci... Wow! Szyją mu uderzyłem go, patrzcie. Dobra, czas na szyjo atak. E, bęk, nie wiem czy dostaję, ale chyba dostaję moją szyją, więc ja go zniszczę po prostu. E, patrzcie, co ja z nim robię. No masakra. Ej, ty, ten, ten też mnie obił w sumie. Dobra, chodź tu. E, czas na atak e, bliższy. Dobra. Ej, ten tryb jest tak głupi, że po prostu nie wiem, jak go skomentować. Ej, mamy jednego killa. Mamy jednego killa i są tylko trzy osoby, które kogoś zabiły na serwerze. Jestem świetny po prostu. I, i parówka się pojawiła na arenie, nie wiem po co, ale jest parówka na arenie. E, gościu, chcesz się bić na szyję? Dobra, jeśli chcesz się bić na szyję, to nie ma, nie ma problemu takiego. Dobra, człowiek parówka, e, znaczy człowiek parówka, po prostu parówka. Ej, po co jest ta parówka tutaj? Nie, nie rozumiem zamysłu tego trybu. E, jeśli znacie twórcę, to proszę napiszcie w komentarzu, bo nie wiem, co ten twórca miał w głowie. E, po co tworzył takie tryby. Wiem, że jest więcej takich trybów, że na przykład ręce są też rozciągnięte albo nogi. E, jeśli chcecie, to też takie tryby sprawdzimy. Ale dobra, na razie bawimy się tutaj na arenie, ponieważ nie umiemy też z niej wyjść. E, w sumie to ja nie umiem z niej wyjść. Nie wiem, jak z niej wyjść, e, ponieważ nie, nie umiem nigdzie wyskoczyć. Te ściany są jakby niewidzialne e, i przez to nie mogę wyjść po prostu. Dobra, e, P V P Arena. Jeśli będę klikał, wyjdę z końcu, w końcu stąd. Czy w końcu mnie przeteleportuje na właściwą stronę? O tak! To mnie, o to mi chodziło właśnie. Ej, jeszcze mnie ciekawi, jeśli przyczepię się językiem do tego i wystrzelę się, to będę cały czas wracał, tak? Wow, dobra, jednak puściło. Jednak nie dało rady. Człowiek parówka, on ma w sumie pasujący kolor skóry. Przyczepmy się do niego i będziemy tak leżeć. O, no i patrzcie, patrzcie na tą szyję w ogóle. No, <laughs> no nie, nie mam po prostu słów do tego. Zwiedziłbym jeszcze tutaj te podziemia, ponieważ ja tam sobie coś tam pochodziłem, ale może tu jest jakieś coś ukrytego, nie tylko te parówki, które tutaj leżą w tych tunelach, ale może jakaś śmieszna rzecz też tutaj jest ukryta. Lu- twórcy w takich trybów właśnie lubią jakieś bekowe rzeczy tutaj umieszczać.
Nie, ale tutaj widzę, że jest wyjście. No chyba, że się twórcy nie postarali. No może być taka opcja, że twórcy to po prostu olali i zrobili byle jako tutaj e, ten tryb. W sumie na tej mapie nic wielkiego nie ma, tylko po prostu umieścili e, szyję jako parówki. Tak, e, świetna rzecz. Nie, dobra, ja chcę stąd wyjść. Opa, dobra, daliśmy radę. Ej, tutaj jest jeszcze taka zabawka, okej, na tą zabawkę też chcę iść w takim razie. Przyczepmy się. Wow, dobra, e, świetna zabawa. <laughs> Nie no, po prostu nie mam słów na ten tryb. Masakra. Dobra, ej, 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 ja utknąłem gdzieś pod ziemią, halo. Gdzieś pod to wpadłem, nieźle. E, tutaj mamy taki tunel, czy tam coś jest? W sumie pójdę tam. E, teleportacja językiem mocy. E, I lecimy z tym koksem. Tutaj mamy jakieś skały, czy też tutaj jest jakieś przejście może ukryte? No halo, musi być to jakiś sekret, jakiś większy sekret. Twórcy musieli coś zrobić. O, przy okazji przesunę sobie troszeczkę kamerkę, bo nie byłem idealnie na środku, a muszę być przecież. Dobra, yy, super long neck. Czy da się jeszcze dłuższy mieć ten, tą szyję? sto robuxów to kosztuje. Ale to jest opłacalne. No raczej to nie jest opłacalne, więc szkoda mi troszeczkę sto robuxów na, na taką głupotę, na taki głupi tryb. Ej gościu, czemu ty tam tak w samotności stoisz? No chodź, ja ci, ja, ja cię przytulę. O cześć, typie. Ty w ogóle masz łysą głowę i śmiesznie wyglądasz. I ktoś tutaj znowu za mną biega. Lecimy na ten z P V P. Bang, nie wiem gdzie... Wow! Halo, gdzie ja lecę? Nie wiem, na jakiś kraniec mapy chyba poleciałem. Nie, w sumie jak daleko dosięgam tym językiem? Dobra, wstańmy. E, cyk. Ej, serio ten język jest aż taki długi. Mogę się przez całą mapę tutaj teleportować. Patrzcie, jestem już na samej górze. Co? W ogóle o co tutaj chodzi? E, I teraz przynajmniej widzę całą mapę z góry bardzo ładnie. No jak widzicie, jest to po prostu kwadratowa mapa, na której nic więcej się nie dzieje. Oprócz tych armat, tutaj są te beczki, zielone tło, e, tam jest to coś, tam jest plus ten tunel, e, której to sobie przechodzi. No i nic więcej tutaj nie ma, więc więcej tego tutaj trybu chyba nie będę pokazywał i nie mam po co robić tutaj więcej odcinków. E, chyba że będę robił z kimś odcinki, żeby się pośmiać, no to możecie dać znać i zostawić łapeczkę w górę. E, ej, gościu mnie złapał, puść mnie. Eee, proszę, proszę mnie puścić, double neck, ile to też kosztuje? Ej, to da się... Ej, tu jest za dwadzieścia robuxów, okej. Eee, to co nam da? Eee, o nie! Mam dwie szyje! Co się stało w ogóle? Ej, double... <laughs> Myślałem, że będzie dłuższa po prostu szyja, a teraz mam dwie szyje. What the... Co? Co tu się w ogóle stało? Ale mam jeden język dalej. Okej. Chyba że mogę dwoma używać, nie, nie mogę. Ale mam podwójną szyję, jestem jedynym takim wyjątkiem na serwerze, który wygląda dosyć śmiesznie i, i wręcz strasznie to wygląda. Eee, da się jeszcze mieć tutaj szyję? No nie, na pewno się nie da, bo już to mam kupione. Ej, co jest? Znikła mi ta szyja. O, dobra, jest już lepiej.
E, czyli mogę sobie ją uruchamiać i, i wyłączać. E, neck helikopter, co? To jest kolejne za dwadzieścia rob- robuxów. Nie, dobra, ja nie chcę tutaj helikoptera robić e, ze swojej głowy. Ja sobie, znaczy z mojej szyi, sam mogę sobie zrobić helikopter. Patrzcie, robił się helikopter. E, puść mnie, bo polecisz ze mną. O, widzisz, jesteś w sumie mój. E, jest moim tutaj taką zabaweczką, która za mną będzie jeździła, ponieważ trzyma się mnie. Ej, no puść mnie, typie. Typie, puść mnie, dobra. E, restartujemy sobie tutaj e, konto, żeby mnie czasem nie trzymał. A my co, chyba na ten odcinek to starczy, bo naprawdę na tym trybie nie ma co więcej pokazywać. Mam nadzieję, że taki śmieszny odcinek wam się też podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale i do zobaczenia w kolejnych odcinkach e, no, na moim kanale. I mam nadzieję, że przez ten weekend będzie też live, dlatego mam nadzieję, że wpadniecie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, no i cześć!